Siema wszystkim, z tej strony Filip, a dzisiaj pokażę wam dwie skocznie, które ja mam przerobione. Pierwsza skocznia Gapa K sto osiemdziesiąt H S dwieście czterdzieści. Próg wzięty z skoczni Gapa, wiatru, wiatrołapy są z skoczni Gapa z D L C dwadzieścia cztery. Jedynie co tutaj faktycznie zrobiłem, to wydłużyłem rozbieg. To jest fajna skocznia teraz na loty. Bardzo mi się podoba ta skocznia na loty. Jak widać, tutaj jest H S osiąg-, osiągalne. Druga skocznia, którą zrobiłem, to jest, przerobiłem, to jest Porom skocznia H K siedem. Jak tutaj już widzicie, nie da się skakać, czyli co musicie zrobić? Musicie podwyższyć sobie belkę na dwudziestą szóstą. Jeszcze na dwudziestą siódmą i tutaj widać, jak widać, już się trochę da latać. Tutaj już możecie sobie na przykład lądować, ale, ale wasz zawodnik będzie lądował bardzo daleko i wylądował. Co jeszcze możecie zrobić? Wszystkie belki platformy do góry. Mamy trzydziestą piątą. I pięknie teraz to wygląda może. I problemy. Tutaj nacisnąłem jeden przycisk myszy, żeby był telemark. Jak widzicie, skoczek sobie leci, leci, leci i leci. I on wyląduje telemarkiem. Jak widać, wylądowany trzysta piętnaście, trzysta piętnaście metrów. Fajna skocznia, na takie mi się wydaje, że fajna skocznia. Tutaj był upad. <laughs> No i skocznię macie w opisie. Tutaj macie jeszcze taką skocznię. Zajebi skocznia, która wam crashuje grę. No i to wszystko.